Dzień dobry, dzień dobry. Nina z Yoga Young się kłania. Jak się dzisiaj macie? Gotowi na kolejny odcinek serii piątkowy Chillout? Oczywiście, że tak. Przypomnę tylko, że w każdą sobotę o godzinie dziewiątej rano wysyłam maila z informacją o nowym filmie na moim kanale, sugerowaną praktyką jogi na dany tydzień, a także moje pozytywne myśli, afirmacje kierowane do Ciebie. Także gorąco zachęcam Cię do zapisania się do mojej listy mailingowej. Link pod spodem, od razu w opisie. No dobrze, to przechodzimy do konkretów. Dzisiaj będziemy rozmawiać o szczęściu. I przygotowując się do tego filmu, natrafiłam na bardzo wartościowe wystąpienie TED, konferencji naukowej. Podlinkuję w opisie. Prelegentką była Gen Kelsang Nyema, buddyjska <laughs> mniszka, która wierzy, że dar szczęścia tak naprawdę znajduje się wewnątrz serca i umysłu. Swoją przemowę na tym wystąpieniu rozpoczęła, rozpoczęła od zadania publiczności trzech pytań. Pierwsze pytanie brzmiało: czy masz dzisiaj dobry dzień? No właśnie, jak odpowiedziałabyś na to pytanie? Czy twój dzisiejszy dzień jest dobry? Kolejne zadanie, zadane pytanie to dlaczego? Jeśli masz dobry dzień, to dlaczego? Oczywiście może być też pytanie, jeśli masz zły dzień, to dlaczego? Spróbuj sobie odpowiedzieć na nie. I prelegentka zadała jeszcze jedno pytanie, mówiąc, że jest to najłatwiejsze z tych pytań. Czy jutro chciałabyś mieć dobry dzień, czy raczej zły dzień? Masz już odpowiedź? A pojutrze? A w poniedziałek? Wtorek? Chciałabyś mieć dobry dzień czy zły dzień? A kolejne dni? Oczywiście znamy odpowiedzi na te pytania, prawda? Każdy chciałby mieć dobry dzień każdego dnia. Przecież nikt nie odpowie, że jutro chciałby mieć zły dzień, prawda? Każdego dnia każdy z nas chce doświadczać szczęścia. Chcielibyśmy cały czas być szczęśliwi. Jen dalej mówi, że to, czy mamy dobry czy zły dzień, zależy od odpowiedzi na drugie pytanie, czyli dlaczego? Dlaczego mam dobry dzień? Ale też dlaczego mam zły dzień? Przez większość naszego czasu nasz umysł jest jak balon na wietrze, który porusza się raz w jedną, raz w drugą stronę i dzieje się tak przez zewnętrzne okoliczności, czynniki. Kiedy wszystko, wszystko idzie po naszej myśli, czujemy się szczęśliwi. Ale jeśli coś nie idzie po naszej myśli, uczucie szczęścia znika. I teraz, co jest ważne, jeśli nasza odpowiedź na to pytanie Dlaczego jest związana z czynnikami zewnętrznymi, nie osiągniemy stałego, stabilnego, trwałego poziomu szczęścia, jaki byśmy chcieli. Bo jeśli nasze szczęście zależy od zewnętrznych okoliczności, sytuacji, ludzi, to nasze szczęście będzie w rękach innych ludzi, innych, niezależnych od nas czynników. Jeżeli zatem chcesz mieć dobry dzień każdego dnia i odczuwać szczęście, są dwie rzeczy do zrobienia. Musimy przestać uzależniać nasze szczęście od czynników zewnętrznych, ludzi i okoliczności, a także nasze nieszczęście, bo to też na tym samym polega. Musimy przestać y, obwiniać innych, zwłaszcza obwiniać innych za nasze nieszczęścia. Uważam to za bardzo mądre, co Gen powiedziała. Czyli jeśli będziemy doszukiwać się szczęścia w czynnikach zewnętrznych, czy też obwiniać innych o nasze nieszczęścia, nasze poczucie szczęścia będzie bardzo niestabilne, złudne i ulotne. Mniszka jeszcze dodaje, że naszym koniecznym zadaniem jest czynnie pielęgnować źródła naszego spokoju oraz szczęścia, które pochodzą z wewnątrz naszego umysłu. Szczęście czy też nieszczęście to stany umysłu i ich przyczyn nie doszukamy się na zewnątrz. Jeżeli posiadamy spokój umysłu, osiągamy szczęście i nie będzie to miało związku z ludźmi czy okolicznościami zewnętrznymi. Jeżeli w naszym umyśle odczuwamy niepokój i zdenerwowanie, to nawet jeśli otaczamy się dobrymi czynnikami na zewnątrz, które mogłyby nam zagwarantować szczęście, nie będzie możliwością, aby być szczęśliwym. Gen wyjaśnia, że nie chodzi o to, co sprawia, że jesteśmy szczęśliwi czy nieszczęśliwi. Chodzi o to, jak my podchodzimy do rzeczy, które determinują, czy jesteśmy szczęśliwi, czy też nie. To wszystko to nasz umysł, to on tak naprawdę decyduje o naszym szczęściu czy nieszczęściu. Dlatego tak ważne jest, aby dbać, troszczyć się o stabilny, trwały spokój umysłu. Bardzo to do mnie <laughs> przemówiło i dotarło naprawdę, ale też uderzyło i rozjaśniło. Bardzo chcielibyśmy myśleć, że urodziliśmy się po to, aby być szczęśliwymi, ale to nie do końca tak działa. Życie nie składa się z doświadczania tylko szczęścia. Możemy nawet śmiało powiedzieć i stwierdzić, że teraz o wiele mniej ludzi jest szczęśliwych, czy też doświadcza tego uczucia i umie go odnaleźć w życiu.
Otaczająca depresja, tak, zwłaszcza wśród młodych ludzi, jest czymś bardzo często spotykanym. Bardzo często wydaje nam się, że pewne czynności, aktywności, rzeczy nas uszczęśliwiają, a później okazuje się, że wcale tak się nie dzieje. Pieniądze, tyle osób myśli, że jeśli będziemy mieli więcej pieniędzy, to będziemy szczęśliwsi. Ale tak naprawdę, mając na podstawowe potrzeby, większa kwota pieniędzy wcale nas tak bardzo nie uszczęśliwi. No może na krótki okres czasu. Poza tym, tym nie zawsze dostajemy w życiu to, co chcemy, tak? I jeśli czegoś nie uzyskamy, nie odczu- wtedy nie odczuwamy szczęścia, tylko inne negatywne uczucia. A często są to rzeczy, które tak naprawdę nie zagwarantują nam szczęścia. Bardzo niezdrową naszą przypadłością jest, jest również porównywanie się. Ciągle porównujemy siebie z tym, co inni ludzie mają. Mieszkania, domy, pensje, wygląd, wakacje. I to jest poważny problem, bo zobaczcie sami, moglibyśmy żyć na bardzo przyzwoitym poziomie, ale jeśli tylko widzimy, że jest ktoś, kto radzi sobie lepiej od nas, od razu powoduje to gorsze samopoczucie. Poza tym mamy tendencję do przyzwyczajania się do, też do rzeczy, okoliczności czy sytuacji. Kiedy na przykład doświadczamy czegoś niesamowitego pierwszy raz, tak odczuwamy ekscytację, uderzenie endorfin, niesamowicie pozytywne uczucia, ale jeśli powtórzymy to potem kilkakrotnie, to już nie będzie takiej ekscytacji jak na początku, prawda? Co ciekawe, badania odnośnie szczęścia pokazują, że szczęśliwi ludzie są bardziej społeczni, towarzyscy i tak jest, że inni ludzie po prostu są w stanie nas uszczęśliwiać, uszczęśliwić, tak? Poprawić nasz dzień, nastrój, więc ten prawdziwy, autentyczny, fizyczny czas tak bardzo ma znaczenie. Żadne media <laughs> społecznościowe nie zastąpią realnego kontaktu z drugą osobą. Coś, co jeszcze wpływa na poziom naszego szczęścia, to robienie czegoś dla innych, tak? To mogą być jakieś małe drobnostki, jakieś przysługi, być może drobna pomoc, czy też częstsze momenty wyrażania życzliwości i troski w stosunku do innych osób. To, co jeszcze musimy zrobić, to zmienić nasz sposób myślenia. Mam tutaj na myśli ogólne nastawienie do życia, a także nasz sposób podchodzenia do trudności. Zaobserwujmy siebie, czy bardziej skupiamy się na pozytywnych aspektach w naszym życiu, czy też nasze myśli są skierowane na zamartwianie się, tak, i negatywne nastawienie.
Musimy zdawać sobie sprawę, że jesteśmy w stanie wpłynąć na nasz sposób myślenia. Jednym ze sposobów jest też pisanie pamiętnika, w którym w szczególności wyrażanie wdzięczności, zapisywanie i wyszukiwanie takich właśnie drobnych rzeczy, pozytywnych sytuacji w naszym życiu sprawi, że docenimy to, co mamy. To zmusza nas do, też do zwracania uwagi i skupienia się na drobnych rzeczach, które nam się przyda-, przydarzają. I ostatnim aspektem, który ma niesamowity wpływ na poziom naszego szczęścia, jest ruch fizyczny. Umysł i ciało są ściśle ze sobą powiązane i aby lepiej poczuć się emocjonalnie, musimy po prostu się ruszać, tak? Wykonywać jakiś, e, e, jakąś aktywność fizyczną, czy praktykować jogę. Nasze ciało ma niesamowity wpływ na nasz stan psychiczny i tu nie, o, nie chodzi o regularny udział w triatlonach, tak? Ale e, po prostu o poruszanie się. Jestem przekonana i powtarzam to bardzo często, że nawet dziesięciominutowa praktyka jogi, ale podkreślę, codzienna praktyka jogi naprawdę może zdziałać cuda. Pewnie doskonale o tym wiecie, tak? Doświadczyliście korzyści płynących z praktykowania jogi czy wykonywania sportu, prawda? Oczywiście w życiu i tak będziemy doświadczać momentów stresu, złości, smutku, strachu, frustracji, przytłoczenia. To część bycia człowiekiem, ale pamiętaj, że każda emocja ma jakąś informację dla nas, coś nam mówi, przekazuje, uzmysławia i nawet nie powinniśmy od tych emocji uciekać, bo i tak nie uciekniemy, ale powinniśmy nauczyć się je regulować, em, regulować w, ta, w taki pozytywny sposób na naszą korzyść, tak, a nie na szkodę. Także podsumowując, nie uzależniaj swojego szczęścia od czynników zewnętrznych, ludzi czy innych okoliczności. Przestań obwiniać innych za swoje nieszczęścia. Naucz się dbać i troszczyć o trwały spokój umysłu. Przestań porównywać się do innych. Otaczaj się ludźmi, nie żyj w wirtualnym świecie. Naucz się myśleć pozytywnie. Jesteś w stanie wpłynąć na swój sposób myślenia. Wyrażaj wdzięczność, dostrzegaj i doceniaj te najdrobniejsze aspekty w swoim życiu.
Aktywność fizyczna ma kluczowe znaczenie, nie rezygnuj z niej. Także taka moja recepta na szczęście. <laughs> To tyle, kochani, z mojej strony dzisiaj. Może masz jeszcze jakiś pomysł, który moglibyśmy dopisać <laughs> do mojej listy. A ty jak dbasz o swoje szczęście? Czy uważasz, że jest możliwe nauczenie się bycia szczęśliwym? Podziel się proszę swoją opinią. Tymczasem pamiętaj, aby zrobić coś przyjemnego dla siebie w ten weekend, aby się troszkę rozpieścić, dogodzić sobie, tak żebyś zadbała, zadbał o siebie w należyty sposób. Dziękuję pięknie za wspólnie spędzony czas. Życząc Ci wszystkiego dobrego, zapraszam na mój kolejny piątkowy chillout już za tydzień. Pozdrawiam cieplutko, Nina.